Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was poradnik dla widza, jak poprawnie wykonać walc wiedeński. Specjalnie dla ciebie, Pisk 32K. Zostawcie mi ponad 89 łapek w górę, dobicie mi cel subskrypcji do ponad 8000 subów i jeszcze jedno, chciałbym pozdrowić od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Musi, pozdrawiam Gabrysię Barońską, pozdrawiam Kejdena Podłoga Białego, pozdrawiam Piotrka Walczaka, pozdrawiam Pisk 32K 6, pozdrawiam Alanka Szczurka, pozdrawiam Filipa Interaszczuka, pozdrawiam Hejka Blade, pozdrawiam LW Kondziu na kółkach, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Krakera, pozdrawiam Krakemura, pozdrawiam Konrada, pozdrawiam Gabrysia, pozdrawiam Maćka Czarneckiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Natalię Mroczkowską, pozdrawiam Jakuba Germandera i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz do 3 minut będzie ten filmik, pokazuję ci i objaśniam. Chodzisz tak, nie ma nóg, ale co tam? Dobra. Wezmę tak i ci pokażę. O. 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 Pokazuję ci nogi, a walc wiedeński to tak się tańczy spokojnie. Z nogi na nogę. <laughs> Weź swoją wybrankę i tak też pokaż jej, co potrafisz. Dobra. Dobra, poruszam się zgodnie ze wskazówkami ruchów nóg swoich. Proszę bardzo. Jeszcze parę, nie zmęczyłam się ani trochę. Nie dyszę, nie stękam, nie chorcham. Wszystko okej. <laughs> I bardzo dobrze. Wybierz swoją jakąś wybrankę, potańczcie sobie walc wiedeński. Proszę bardzo. Ładny filmik, zobacz. Specjalnie dla ciebie to wykonuję.
O tak. Jak nie wiedziałeś, jak to się robi, i tadam. Dziękuję. Dziękuję Państwu. Jesteście super widownią, naprawdę. I tak się wykonuje walc wiedeński, specjalnie dla Ciebie, mój widzu. Jeżeli nie wiedziałeś, jak to się robi, albo miałeś z tym trudności, to zostaw mi tu łapkę w górę i napisz w komentarzu dziękuję, a postaram się Tobie przypnąć serduszko w komentarzu. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał Wam się mój jakże przefajny odcinek z poradnikiem do walca wiedeńskiego dla widza, jak prawidłowo go wykonać, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co? Ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa, narka, papa. Elo, pa, mordę. Papa.